Wyobraź sobie, że bierzesz tylko jedną małą witaminkę rano i obserwujesz, jak poziom cukru we krwi zaczyna magicznie spadać w ciągu kilku godzin. Brzmi niewiarygodnie, prawda? Ale zostań ze mną, bo w tym filmie ujawnię cztery potężne witaminy, które szokują lekarzy na całym świecie swoją zdolnością do szybkiego i naturalnego obniżania poziomu cukru we krwi. A co najlepsze, są tanie, łatwo dostępne i być może już masz je w swojej kuchennej szafce. Jeśli ty lub ktoś z twoich bliskich zmaga się z cukrzycą typu 2, stanem przedcukrzycowym, a nawet z uporczywą insulinoopornością, to są to ratujące życie informacje, na które tak długo czekałeś. Zanurzmy się w to, bo to, czego się teraz dowiesz, może całkowicie zmienić twoją drogę do zdrowia. I uwierz mi, będziesz chciał obejrzeć do końca, bo witamina numer 4 to coś, o czym większość lekarzy nigdy nie wspomina, a po cichu pomaga tysiącom ludzi odwrócić problemy z poziomem cukru we krwi bez leków i kosztownego leczenia. Przyjrzyjmy się bliżej pierwszej wspaniałej witaminie na naszej liście, witaminie D3. Tak, dobrze słyszeliście, tej samej słonecznej witaminie, którą zwykle kojarzymy z mocnymi kośćmi. Jednak, jak pokazuje wiele badań naukowych, jej rola w organizmie jest znacznie szersza i głębsza. Zadziwiające jest, że około 99% ludzi nawet nie zdaje sobie sprawy z jej krytycznie ważnego wpływu na regulację poziomu cukru we krwi. Witamina D w rzeczywistości nie jest tylko witaminą w klasycznym rozumieniu, ale raczej witaminą o działaniu zbliżonym do hormonów, która wywiera znaczący wpływ na to, jak komórki twojego ciała wykorzystują insulinę, hormon odpowiedzialny za transport glukozy z krwi do komórek w celu uzyskania energii. Insulina odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu zdrowego poziomu cukru we krwi, a wszelkie zaburzenia w jej działaniu lub wrażliwości na nią komórek mogą prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych, w tym do rozwoju cukrzycy typu 2. Liczne badania naukowe przekonująco wykazały bezpośredni związek między poziomem witaminy D w organizmie a ryzykiem rozwoju cukrzycy typu 2. W szczególności stwierdzono, że osoby z niskim poziomem witaminy D mają aż o 50% wyższe ryzyko rozwoju tej przewlekłej choroby w porównaniu z tymi, u których poziom tej witaminy jest w normie. To dość znacząca różnica, która podkreśla znaczenie utrzymania optymalnego poziomu witaminy D profilaktyce cukrzycy. Ale dlaczego witamina D jest tak ważna dla kontroli poziomu cukru we krwi? Otóż odgrywa ona kluczową rolę w funkcjonowaniu trzustki, narządu, który wytwarza insulinę. Wystarczający poziom witaminy D jest niezbędny, aby trzustka mogła produkować insulinę w wystarczającej ilości i efektywnie. Ponadto witamina D wpływa również na wrażliwość komórek organizmu na insulinę. Przy niedoborze witaminy D komórki stają się mniej podatne na działanie insuliny, co prowadzi do stanu znanego jako insulinooporność. W tym stanie, nawet przy wystarczającej ilości wytwarzanej insuliny, glukoza nie może efektywnie przenikać do komórek, co prowadzi do podwyższenia poziomu cukru we krwi. Insulinooporność jest jednym z głównych czynników przyczyniających się do rozwoju stanu przedcukrzycowego i cukrzycy typu 2.
Niestety, istnieje jeszcze jedna niepokojąca tendencja. Większość dorosłych powyżej 40 roku życia cierpi na niedobór witaminy D i często nawet o tym nie wie. Istnieje kilka przyczyn tak powszechnego niedoboru. Po pierwsze, z wiekiem skóra człowieka traci zdolność do efektywnej syntezy witaminy D pod wpływem światła słonecznego. Po drugie, współczesny tryb życia wielu ludzi charakteryzuje się niewystarczającą ekspozycją na słońce, co również zmniejsza naturalną produkcję tej ważnej witaminy. Po trzecie, powszechne stosowanie filtrów przeciwsłonecznych, choć niezbędne do ochrony przed szkodliwym działaniem promieniowania ultrafioletowego, może również hamować syntezę witaminy D w skórze. Wreszcie, zawartość witaminy D w większości produktów spożywczych jest stosunkowo niewielka, co utrudnia uzyskanie jej wystarczającej ilości tylko poprzez dietę. Biorąc pod uwagę wszystkie te czynniki, wiodący eksperci w dziedzinie zdrowia coraz częściej zalecają regularne kontrolowanie poziomu witaminy D we krwi za pomocą prostego badania. W przypadku wykrycia niedoboru zdecydowanie zalecają rozważenie przyjmowania suplementów witaminy D3 w dawce od 2000 do 5000 IU dziennie. To zalecenie jest szczególnie istotne dla osób, które mieszkają w regionach o ograniczonej liczbie słonecznych dni, mają ciemną karnację lub spędzają większość czasu w pomieszczeniach. Ale to nie wszystko. Jeśli dążysz do jeszcze szybszych i bardziej wyraźnych rezultatów normalizacji poziomu cukru we krwi i poprawie ogólnego stanu zdrowia, zwróć uwagę na interakcję witaminy D3 z magnezem. Magnez to niezbędny minerał, który bierze udział w setkach reakcji biochemicznych w organizmie, w tym w aktywacji witaminy D. Bez wystarczającej ilości magnezu twój organizm może mieć trudności z przekształceniem nieaktywnej formy witaminy D, którą otrzymujesz z pożywienia lub suplementów, w jej aktywną formę, kalcytriol. To właśnie aktywna forma witaminy D wywiera większość swoich korzystnych efektów, w tym wpływ na produkcję insuliny i wrażliwość na nią komórek. W ten sposób jednoczesne przyjmowanie witaminy D3 i magnezu może znacząco zwiększyć skuteczność pierwszej, optymalizując jej wchłanianie i metabolizm w organizmie i pomóc Ci szybciej i skuteczniej osiągnąć pożądane rezultaty w utrzymaniu zdrowego poziomu glukozy we krwi i poprawie ogólnego samopoczucia. Nie zapomnij skonsultować się z lekarzem prowadzącym, aby ustalić optymalną dawkę witaminy D3 i magnezu właśnie dla Ciebie. Pozwólcie, że przedstawię Wam kolejnego wspaniałego pomocnika w walce o zdrowy poziom cukru we krwi, witaminę B1, znaną również jako tiamina. Być może nie przywykliście uważać jej za kluczowego gracza w tej dziedzinie, ale uwierzcie mi, ta witamina kryje w sobie potężny potencjał regulatora poziomu glukozy. Zagłębmy się w naukowe aspekty jej działania. Kiedy poziom cukru we krwi gwałtownie wzrasta po posiłku, wasze komórki zaczynają gwałtownie zużywać tiaminę do metabolizowania tej nadmiernej glukozy.
Wyobraźcie sobie, że tiamina jest swego rodzaju kluczem, który pomaga komórkom efektywnie wykorzystywać glukozę jako źródło energii. Jeśli w organizmie występuje niedobór tej ważnej witaminy, glukoza zaczyna gromadzić się we krwi, co prowadzi do niebezpiecznych skoków poziomu cukru, zarówno gwałtownych wzrostów, jak i następujących po nich gwałtownych spadków. Takie wahania są niezwykle szkodliwe dla organizmu i mogą przyczyniać się do rozwoju długoterminowych powikłań cukrzycy. Jednak badania pokazują, że proste codzienne dodanie do diety zaledwie 100 mg tiaminy może mieć znaczący pozytywny wpływ na metabolizm glukozy. Po pierwsze, stwierdzono, że tiamina przyczynia się do zwiększenia wrażliwości komórek na insulinę. Jak już wcześniej omawialiśmy, insulinooporność jest jednym z kluczowych problemów cukrzycy typu 2, kiedy komórki organizmu przestają prawidłowo reagować na insulinę. Poprawa wrażliwości na insulinę oznacza, że insulina będzie mogła efektywniej pełnić swoją funkcję transportowania glukozy z krwi do komórek, co z kolei przyczynia się do stabilizacji poziomu cukru we krwi. Po drugie, przyjmowanie tiaminy może pomóc w walce z chronicznym zmęczeniem, które często towarzyszy osobom z zaburzeniami gospodarki węglowodanowej. Poprawiając metabolizm glukozy na poziomie komórkowym, tiamina przyczynia się do efektywniejszej produkcji energii, co może prowadzić do zmniejszenia uczucia zmęczenia i podniesienia ogólnego poziomu energii. A to jeszcze nie wszystko. Tiamina odgrywa również ważną rolę w ochronie układu nerwowego. Jednym z powszechnych i poważnych powikłań cukrzycy jest neuropatia cukrzycowa, uszkodzenie nerwów, które może objawiać się bólem, drętwieniem, mrowieniem i osłabieniem kończyn. Badania pokazują, że odpowiednie spożycie tiaminy może pomóc zapobiegać lub spowolnić rozwój tego uciążliwego stanu, wspierając zdrowie i funkcjonowanie włókien nerwowych. A teraz uwaga! Oto ten nieoczekiwany moment, o którym niewielu myśli. Wiele leków, które zwykle przepisuje się w leczeniu cukrzycy, może faktycznie wyczerpywać zapasy witamin z grupy B w organizmie, w tym tiaminy. Na przykład metformina, jeden z najczęściej stosowanych leków w leczeniu cukrzycy typu 2, może zaburzać wchłanianie witaminy B12, a także, według niektórych danych, wpływać na poziom innych witamin z grupy B statyny, które często przepisuje się w celu obniżenia poziomu cholesterolu u osób z cukrzycą, również mogą wpływać na metabolizm niektórych witamin. W ten sposób powstaje swego rodzaju błędne koło. Przyjmujesz leki, aby poradzić sobie z problemem wysokiego poziomu cukru we krwi, ale te same leki mogą przyczyniać się do niedoboru ważnych witamin, które z kolei odgrywają kluczową rolę w regulacji poziomu glukozy i utrzymaniu zdrowia układu nerwowego. W tej sytuacji dodatkowe przyjmowanie tiaminy może okazać się nie tylko korzystne, ale wręcz niezbędne do kompensacji strat i wsparcia optymalnego metabolizmu.
Dlatego, jeśli ty lub ktoś z twoich bliskich przyjmuje metforminę, statyny lub inne leki na cukrzycę lub choroby współistniejące, niezwykle ważne jest zwrócenie uwagi na wystarczające spożycie witamin z grupy B, zwłaszcza tiaminy. Nie należy niedoceniać tej pozornie prostej witaminy. Może ona stać się twoim niezastąpionym sojusznikiem na drodze do lepszej kontroli poziomu cukru we krwi i poprawy ogólnej jakości życia. Koniecznie omów z lekarzem prowadzącym możliwość dodatkowego przyjmowania tiaminy, zwłaszcza jeśli doświadczasz objawów związanych z niedoborem witamin z grupy B lub neuropatią cukrzycową. A teraz porozmawiajmy o witaminie C, ale nie w ten sposób, w jaki zwykle o niej słyszycie. Większość ludzi kojarzy ją przede wszystkim ze wzmacnianiem odporności i walką z przeziębieniami. Jednak świat medyczny zaczyna sobie uświadamiać jej znacznie szersze możliwości, w szczególności jej zdolność do obniżania poziomu glukozy we krwi i zmniejszania stanu zapalnego u osób cierpiących na cukrzycę. Może się to wydawać zaskakujące, ale badania naukowe coraz częściej potwierdzają to powiązanie. Jedno badanie kliniczne, którego wyniki naprawdę pobudzają wyobraźnię, wykazało, że przyjmowanie zaledwie 500 mg witaminy C dwa razy dziennie prowadziło do znaczącego zmniejszenia skoków poziomu cukru we krwi po posiłkach i zauważalnej poprawy wskaźników hemoglobiny glikowanej w ciągu zaledwie 4 tygodni. Dla tych, którzy nie znają tego wskaźnika, HbA1c odzwierciedla średni poziom cukru we krwi z ostatnich 2 marca miesięcy i jest ważnym narzędziem do kontroli cukrzycy. Tak szybka i znacząca poprawa to naprawdę imponujący wynik, który zmusza do ponownego przemyślenia zwyczajowego wyobrażenia o roli witaminy C. Co więcej, witamina C jest silnym przeciwutleniaczem, który skutecznie zwalcza stres oksydacyjny. Stres oksydacyjny to stan, w którym w organizmie dochodzi do zaburzenia równowagi między wolnymi rodnikami a przeciwutleniaczami, substancjami neutralizującymi wolne rodniki. U osób z wysokim poziomem cukru we krwi stres oksydacyjny często występuje na podwyższonym poziomie i może odgrywać kluczową rolę w rozwoju różnych powikłań cukrzycy, w tym uszkodzenia naczyń krwionośnych, nerwów i narządów. Witamina C, dzięki swojej zdolności do neutralizowania wolnych rodników, pomaga zmniejszyć ten szkodliwy stres oksydacyjny i chronić komórki organizmu przed uszkodzeniami. Jednak jest tu jeden ważny niuans. Aby osiągnąć maksymalne korzyści, należy wybrać odpowiednią formę witaminy C. Zwykły kwas askorbinowy może być dość agresywny dla żołądka, zwłaszcza przy przyjmowaniu w wysokich dawkach. Dlatego bardziej preferowane są buforowane formy witaminy C, które mają bardziej neutralne pH i są lepiej tolerowane przez przewód pokarmowy. Inną doskonałą alternatywą jest liposomalna witamina C. Liposomy to mikroskopijne sferyczne struktury zbudowane z fosfolipidów. Witamina C zamknięta w otoczce liposomalnej jest lepiej wchłaniana w jelitach i skutecznie dostarczana do komórek organizmu, co może zwiększyć jej biodostępność, a tym samym jej korzystne właściwości. A to jeszcze nie wszystko.
Możesz znacząco wzmocnić pozytywny wpływ witaminy C na poziom cukru we krwi, jeśli będziesz łączyć jej przyjmowanie z produktami bogatymi w chrom lub cynk. Chrom jest mikroelementem, który odgrywa ważną rolę w metabolizmie glukozy i może poprawiać wrażliwość na insulinę. Cynk również uczestniczy w regulacji poziomu cukru we krwi i jest niezbędny do prawidłowego funkcjonowania trzustki. Włączenie do swojej diety produktów bogatych w te mikroelementy lub przyjmowanie odpowiednich suplementów może stworzyć synergiczny efekt z witaminą C i pomóc Ci jeszcze skuteczniej kontrolować poziom glukozy we krwi. I oto dotarliśmy do najbardziej intrygującego momentu, do tej witaminy, na którą tak cierpliwie czekaliście. I wreszcie, ostatni, ale bynajmniej nie mniej ważny, bohater naszej listy, witamina B7, bardziej znana jako biotyna. Ten maleńki składnik odżywczy wywiera naprawdę ogromny wpływ na metabolizm glukozy w organizmie. Być może przywykliście słyszeć o biotynie w kontekście zdrowia włosów, skóry i paznokci, i to rzeczywiście jedna z jej ważnych funkcji. Jednak jej rola w regulacji poziomu cukru we krwi zasługuje na nie mniejszą uwagę. Wyobraźcie sobie, że biotyna działa jak swego rodzaju wyzwalacz lub katalizator w procesie przekształcania glukozy w energię w waszej wątrobie. Zamiast pozwalać nadmiernej glukozie gromadzić się we krwi, powodując niebezpieczny wzrost poziomu cukru, biotyna aktywnie uczestniczy w szlakach metabolicznych, które kierują tę glukozę na potrzeby organizmu, dostarczając mu energii. Ten proces jest szczególnie ważny dla utrzymania stabilnego poziomu glukozy we krwi i zapobiegania hiperglikemii. A oto jeszcze jeden naprawdę zdumiewający fakt, oparty na wynikach badań naukowych. Regularne przyjmowanie biotyny w dawce od 2 do 5 mg dziennie, zwłaszcza w połączeniu z pikolinianem chromu, może prowadzić do znaczącego obniżenia poziomu cukru we krwi na czczo i zauważanej poprawy wrażliwości na insulinę. Pikolinian chromu to połączenie chromu z kwasem pikolinowym, które uważa się za charakteryzujące się zwiększoną biodostępnością i również odgrywa ważną rolę w metabolizmie glukozy i poprawie działania insuliny. Połączenie biotyny i pikolinianu chromu okazało się tak skuteczne w niektórych badaniach, że zaczęto je nawet nieoficjalnie nazywać naturalną alternatywą dla metforminy. Metformina, jak już wspominaliśmy, jest jednym z najczęściej stosowanych leków w leczeniu cukrzycy typu 2. Jednak w przeciwieństwie do wielu leków farmaceutycznych, które mogą mieć szereg działań niepożądanych, kombinacja biotyny i pikolinianu chromu jest zazwyczaj dobrze tolerowana i nie powoduje poważnych niepożądanych reakcji. To czyni ją atrakcyjną opcją dla tych, którzy szukają łagodniejszych i bardziej naturalnych sposobów kontroli poziomu cukru we krwi. Co więcej, biotyna jest dostępnym, bezpiecznym i, jak pokazują badania, dość skutecznym środkiem.
Zaskakujące jest, że o tych jej właściwościach mówi się stosunkowo niewiele, a wiele osób cierpiących na wysoki poziom cukru we krwi może nawet nie zdawać sobie sprawy z tak prostej i skutecznej możliwości. Dlatego, jeśli poważnie myślicie o odwróceniu problemu wysokiego poziomu cukru we krwi, te cztery wspaniałe witaminy D3, B1, C i B7 mogą stać się prawdziwym przełomem w waszym podejściu do zdrowia. Nie czekajcie, aż wasz lekarz sam poruszy ten temat. Wykażcie inicjatywę i weźcie kontrolę nad swoim zdrowiem w swoje ręce już teraz. Zacznijcie od jednej z tych witamin, uważnie monitorujcie swoje wyniki i obserwujcie pozytywne zmiany, które mogą nastąpić. Pamiętajcie, że każdy organizm jest indywidualny i to, co skuteczne dla jednej osoby, może nieco różnić się u innej. Jednak, biorąc pod uwagę dane naukowe i bezpieczeństwo tych witamin, zdecydowanie warto spróbować. Być może właśnie te proste i dostępne środki staną się kluczem do waszego zdrowszego i bardziej zrównoważonego poziomu cukru we krwi. Nie zapominajcie oczywiście skonsultować się z lekarzem przed rozpoczęciem przyjmowania jakichkolwiek nowych suplementów, zwłaszcza jeśli macie już jakieś przewlekłe choroby lub przyjmujecie inne leki. Jeśli ten film okazał się dla ciebie pomocny i dowiedziałeś się z niego czegoś nowego i wartościowego, proszę, nie zatrzymuj tych informacji dla siebie. Podziel się nimi z innymi, którym mogą być równie potrzebne. Nie zapomnij kliknąć przycisku lubię to pod tym filmem, to twoja wdzięczność i motywacja dla mnie do tworzenia jeszcze więcej przydatnych treści. Koniecznie zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić nowych filmów o zdrowiu, naturalnych metodach utrzymania dobrego samopoczucia i skutecznych strategiach walki z różnymi chorobami. I oczywiście udostępnij ten film tym, o których wiesz, że zmagają się z wysokim poziomem cukru we krwi, stanem przedcukrzycowym, cukrzycą typu 2 lub insulinoopornością. Te proste informacje mogą stać się dla nich prawdziwym ratunkiem i otworzyć nowe drogi do poprawy ich zdrowia i jakości życia. Być może właśnie dzięki Twojej trosce ktoś dowie się o naturalnych i dostępnych sposobach utrzymania zdrowego poziomu glukozy we krwi i będzie mógł uniknąć poważnych powikłań w przyszłości. Ponadto, jeśli chcesz otrzymać pełną listę suplementów, w tym konkretne formy i zalecane dawki, które osobiście uważam za najbardziej skuteczne i bezpieczne, koniecznie zajrzyj do linku w opisie pod tym filmem. Znajdziesz tam szczegółowe informacje, które pomogą Ci zorientować się w świecie naturalnych środków do kontroli poziomu cukru we krwi i dokonać świadomego wyboru dla swojego zdrowia. Zebrałem dla Ciebie najbardziej sprawdzone i naukowo uzasadnione rekomendacje, aby Twoja droga do lepszego samopoczucia była jak najbardziej efektywna i bezpieczna. Twoja podróż do zdrowszego poziomu cukru we krwi zaczyna się już dziś. Nie odkładaj dbałości o swoje zdrowie na jutro.
Zrób pierwszy krok już teraz. Zapoznaj się z proponowanymi rekomendacjami, skonsultuj się z lekarzem prowadzącym i zacznij wdrażać te proste, ale skuteczne strategie w swoje codzienne życie. Razem możemy stawić czoła cukrzycy i przejąć kontrolę nad poziomem cukru we krwi w naturalny i bezpieczny sposób. Pamiętaj, że twoje zdrowie jest w twoich rękach, a każdy mały krok w dobrym kierunku przybliża cię do lepszego życia. Razem pokonajmy cukrzycę naturalnymi metodami.